Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak na serio to pierwszy odcinek, tylko shorty robiłem. Ale jesteśmy w Brawl Stars. Jak widzicie, jesteśmy Edgardem. Jak chcecie zobaczyć klub, to na razie jest taki. Wbijajcie Mistrzunio Team. M z dużej, po prostu team, nie, Mistrzunio Team. Ja jestem HH Wygrana. Ja się tak nazywam, dowódca jestem. No i wymagane pucharki to są 1000, nie obraźcie się, ale musicie wbić 1000 pucharków, żebyście dotarli do mojego klubu. Hubertson.pl to jest ten animowany stick. Byk to jest mój kolega ze szkoły. Ale zacznijmy rundę. Pokażę wam, jak się gra profesjonalnie. Tak jest. No dobra. Let's go. Dobra, tam jest gość. Ja bym go nie atakował. Ja bym robił z kimś sojusz raczej. Dobra, mamy sojusz załatwiony. No i mamy trzech ziomków do sojuszu. Okej. Teraz ten ziomek będzie załatwiony. Okej. Ja mam teraz bardzo ładnie. Mam tyle sojuszy, że ja nie wiem. O nie, tam jest gość, ból, który jest trochę... O dobra, ej, on ma mniejszą moc ode mnie, dobra. To ja go załatwiam, nie? Dobra, dobra, pokonany ból. Teraz mamy tutaj Colta na oku. Okej, mam wielkie starcie z tym Coltem. Ja bym sobie załatwił już super atak. Okej. Okej, mamy go. Dobra. Jest. Widzowie, mamy całkowicie. Jesteśmy numerami 1. Dla mnie to wy wszyscy jesteście numerami 1. Oczywiście. Co jest? 495. Misja. Wstrzymam misję. Dobra, zagraj ponownie będziemy robili po prostu. To lecimy Edgardem. Może 21 rangę nam się uda na Edgardzie zrobić. Bo Edgard to jest moja ulubiona postać teraz. Jest tak dla mnie zarąbisty. Okej, let's go.
Dobra, idziemy od razu na skrzynię. Okej. Mamy to. Wszystkie skrzynie będziemy załatwiali. Let's go. Dobra, nie obchodzisz mnie, ziomek. A! Ziomuś! O kurde. Tu już się trochę wyrabiają ziomki. Ja tam już nie robię sojuszy, bo widzę, że mi się dobrze tak gra. O kurde! Nie, dobra. Zmarnowaliśmy, nie? Super atak. A tutaj jest gość. Dobra. Dzięki, ziomek, że go załatwiłeś dla mnie. To sojusza chcesz? Sojusza chcesz? Nie chcesz. Dobra. O, dobra. Chcesz, chcesz, chcesz. Dzięki. Dzięki. To lecimy po kolejnego ziomka. Ja bym tego gościa załatwił, ale... Uuu. Ktoś tutaj nieładnie podjeżdża. O nie, stary. Zmarnowałem moc, nie? Dobra, podchodzę. Mam lepiej. Ty. O, ej, ale on mi zadaje. Ale on mi zadaje. Ej, dobra, trzy postacie zostały, nie? Okej. Okej, mam. Mam to, co chciałem. Teraz wystarczy użyć to. I mamy całkowicie. Let's go! Okej. Numerem 1 jestem. Dotychczas żadnego błędu. Żadnego błędu. A więc, jak widzicie, to jest dotychczas najlepsza runda. Najlepsze w ogóle. Ja mam pasę razy dwa, nie? Dobra, let's go, mam dwie skrzynie. Yo. O nie, gość! Widzowie. Minus 6 to na pewno mało, widzowie, to na pewno mało. Wcale teraz nie jestem wkurzony na siebie, nie? Wcale. No tak w ogóle to ile mi zostało do tego Chestera? Co jest? 132 emeraldy mogę go kupić. Potem się zastanowimy. Potem się zastanowimy. Mam bardzo rzadki. Na starcie solo.
Dobra, ładuje nam się. Wbijajcie do klubu, widzowie, bo on jest najfajniejszym klubem na świecie. Dawaj go! Ty, poddaj się. Ja ciebie tutaj nie chcę. Hej, ty, poddaj się. Ja ciebie nie chcę. Co robi w ogóle ta moc? Ja zawsze używam jej po prostu dla siebie, tak. O, ty chcesz podjeżdżać do mnie? Się zastanów lepiej. O kurde. O kurde. Nie, dobra, ja lepiej się zastanowię, nie? Okej. Teraz to ty się zastanowisz. Swoim zachowaniem. Zachowanie jest naganne, nie? O kurde. A ty to co jeszcze podjeżdżasz, nie? Nie chcę marnować ataku, ale chyba muszę. Dobra. Ten gość ma już przerąbane. O, na przykład Tabi. Kurczę, ciągle mnie wnerwia, nie? Ja nie wiem, ona co robi. Jop. Jop, jop. O kurde. Ja tam mogę robić co chcę. O, ej, ale z rogu ją wziąłem, nie? Dobra, biorę sobie cuba. Dobra, wziąłem. Ja lepiej tutaj nie podchodzę, no mówiłem, tam jest Frank. Ej, no gdzie on się podział? O, tutaj jest ciągle. Okej. Ja się nie spinam, tylko ciało swoje wyginam. Ja się nie spinam, tylko ciało wyginam. To jest moja nowa nuta, którą teraz wymyślam. Yo. Dobra. Tamten gość wygrał. Dobra. Ten gość jest spoko. Dobra, kogo ja jeszcze mam? O, tutaj na tej ziomalce mam misję. Ile? 8 razy? Nie. Nie no, 8 razy to jest mało. No bo ja miałem raz, żeby 15 razy wygrać, nie? To była misja dopiero. Dobra, 11 121 puszków. A ten, jak on się nazywa? Hubertson, ten ziomek się ma, ile ma? Ile?
10 656. Ile? Dobra. Niech ma tyle. Bo ja chcę, żeby miał dużo, nie? Pyk, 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 pyk. Co ja mam następny cel? Dobra, to jest dobry cel. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku, tak to serio, bo codziennie są odcinki na moim kanale. Od dzisiaj oczywiście. Cześć.